Boże, nie mógł mi dać jakiejś lepszej wskazówki, ale po latach zrozumiałam, że rzeczywiście miał rację, że cierpliwość w zawodzie adwokata jest bezcenna. Myślę, że instytucja patrona jest ważna z bardzo wielu powodów. Trudno wszystkie wymienić. Przede wszystkim uważam, że pozwala na kontynuowanie pewnego etosu adwokatury. Można się nauczyć prawa z książek, można nauczyć się procedury prawa materialnego, natomiast pewne zwyczaje, pewna kultura bycia adwokatem musi być przekazana przez starszych kolegów i koleżanki. I myślę, że to chyba z mojej perspektywy jest najważniejsza funkcja patronatu. Jakim był patronem mecenas Maciej Bibuła? Myślę, że wyjątkowym, aczkolwiek podejrzewam, że każdy aplikant tak mówi o swoim patronie. Natomiast na pewno był to wyjątkowy człowiek, wyjątkowy adwokat. Przede wszystkim był bardzo ciepły, był bardzo wyrozumiały, był cierpliwy i pokładał duże zaufanie w aplikancie. Była kiedyś taka sytuacja, że siedzieliśmy na sali sądowej, znaczy pod salą sądową, oczekiwaliśmy na wywołanie rozprawy. I zapytałam mojego patrona, chcąc skorzystać ze skarbnicy wiedzy, bo był to wyjątkowy, wyjątkowy człowiek, wyjątkowy adwokat. Panie mecenasie, co jest najważniejsze w zawodzie adwokata? Mój patron się uśmiechnął i powiedział: cierpliwość, moje dziecko. I wtedy tak sobie pomyślałam, Boże, nie mógł mi dać jakiejś lepszej wskazówki, ale po latach zrozumiałam, że rzeczywiście miał rację, że cierpliwość w zawodzie adwokata jest bezcenna. Po pierwsze, musimy umieć czekać pod tą salą i nie spalać się, czyli oczekiwanie na wywołanie rozprawy nie może powodować zdenerwowania. Po drugie, musimy umieć czekać na owoce naszej pracy i to zarówno jeśli chodzi o rozstrzygnięcie sprawy, jak i również często honorarium od klienta. Więc sądzę, że tutaj rzeczywiście to cierpliwość i podchodzenie z filozoficznym spokojem do rozwoju wydarzeń jest bardzo istotne w naszym zawodzie.
Pewnie dla każdej osoby instytucja patronatu jest czymś innym. Dla mnie patronat jest pewnego rodzaju możliwością czerpania z wiedzy, doświadczenia osób, które w swojej praktyce zawodowej zetknęły się z tego rodzaju sprawami, o których nie przyszło nam czytać z podręczników akademickich. Tutaj trzeba też podkreślić, że młodzi adepci sztuki prawniczej, jakby opuszczając mury swojej alma mater, mają jedynie jakieś ogólne wyobrażenie na temat praktycznej strony wykonywania tego zawodu. Wydaje mi się, że patronat daje im właśnie tą możliwość szerszego poznania różnych dziedzin prawa, także tych, które w ramach studiowania nie należały do ich kręgu zainteresowań.
I tutaj mogę powiedzieć ze swojej strony, że możliwość odbywania praktyki u pani mecenas, wybitnej cywilistki, dała mi możliwość poznania właśnie prawa cywilnego i postępowania cywilnego, które pierwotnie absolutnie nie należało do mojego kręgu zainteresowań, z którym na pewno nie wiązałam swojej przyszłości, co jednak się zmieniło. Tak? Tutaj jednak praktyka pod okiem doświadczonej osoby w tej dziedzinie prawa pozwoliła mi zrozumieć, dała mi możliwość zrozumienia i poznania, że jest to właśnie ta dziedzina, z którą chciałabym wiązać przyszłość.
Taka bardzo wartościowa lekcja, którą uzyskałem od mecenas Anny Czepkowskiej-Rutkowskiej, to jest zdolność opanowania emocji klientów. Ci klienci przychodzą z pewnymi problemami natury personalnej, temu towarzyszą emocje, temu muszą towarzyszyć emocje. W sytuacji takiej, gdzie klient ma sprawę karną albo jeszcze bardziej emocjonującą sprawę rozwodową, sprawę związaną z opieką nad dziećmi. Te emocje są bardzo, bardzo wyeksponowane. Mecenas Anna Czepkowska-Rutkowska potrafi je opanować i potrafi przejść przez tą barierę emocji i dotrzeć do problemu. To jest też świetna lekcja, którą można wykorzystać nie tylko na sferze zawodowej, nie tylko na tej płaszczyźnie zawodowej, ale również w życiu prywatnym, w życiu osobistym, gdzie my się spotykamy jednak ze swoimi znajomymi. Oni też do nas często przychodzą z pewnymi problemami. To jest coś, co my możemy przełożyć na stosunki takie interpersonalne już poza pracą biurową.
Stosunek patrona i aplikanta adwokackiego jest w ogóle wyjątkowy, specyficzny jak dla mnie. Wydaje mi się, że patron odgrywa bardzo ważną rolę w kształceniu młodych adeptów prawa, w wykonywaniu trudnego zawodu, jakim jest zawód adwokata. To patron jest tą osobą, która może nam przekazać najcenniejszą wiedzę, jak od strony praktycznej wykonywać ten zawód, czyli po prostu nauczyć nas rzemiosła adwokackiego. Możemy obserwować patrona w jego pracy codziennej, jak się przygotowuje do sprawy, jak występuje przed sądem, jak nawiązuje, podtrzymuje stosunki z klientem. To jest właśnie to, czego nie nauczymy się z książek, na uniwersytetach czy podczas aplikacji adwokackiej. A przede wszystkim patron jest osobą, do której zawsze możemy się zgłosić, kiedy mamy problem. Jest to osoba, która po prostu nam w danej sprawie może pomóc, a to jest według mnie istotą patronatu. Dlatego uważam, że patronat jest istotną formą kształcenia przyszłych adwokatów.